Cześć, z tej strony gameplAyeX. Chciałem was zaprosić do kolejnego odcinka na moim kanale. I dzisiaj zagramy w podróbkę Pokemonów. Ja już tutaj pozwoliłem sobie pograć chwilę w to gówno, bo to jest generalnie zlamione od Pokemonów na 100%. Chciałem wam tylko pokazać, to się nazywa Draconius Go i patrzcie tak. Profil, Pokeball i te się zgadzają. Wszystko się zgadza. Generalnie wygląda to wszystko tak samo. To jest coś na miano Pokestopu. To jest chyba gym. Albo tamto. No nie wiem, ale patrzcie, stworki są. Oczywiście również jak Pokemony. Patrzcie, na przykład tutaj jest esencja i kamienie śnieżki, na przykład, no bo to jest śniegu, czyli większa ewolucja śnieżki. I tak, upgrade, czyli zasilenie i przeobrażenie, czyli oczywiście tutaj ewolucja. Tak samo atak i oczywiście tak samo atak i ten taki mocniejszy atak. Jakieś tutaj są na właśnie na przykład ogniste są, lodowe, też, znaczy wodne, tutaj też wodny, tutaj jakiś kryształowy, nie wiadomo co, tutaj jakiś wiatrowy. Także to wygląda generalnie jak Pokemony, tylko jest jeden minus w tej grze. Tutaj się nie jest tak jak w Pokemonach, że się respią Pokemony jakby ciągle, czyli że wystarczy, że trochę poczekać, się zrespi Pokemon. Tutaj ci się Pokemony prawie... Stworki, przepraszam, stworki ci się nie respią w ogóle. Praktycznie, jeśli nie będziesz tam latał. Słuchajcie, ja grałem w tą grę 2 dni i to są moje wszystkie stworki. Przykładowo, jak w Pokemony grałem, to 2 dni zebrałem tutaj max 108 CP. No to mój piąty Pokemon miał ponad 100 CP, więc. I w ogóle zobaczcie, patrzcie, nawet jest CP. Znaczy, tutaj akurat to nie jest problem, bo jest Combat Power, więc jakby CP to nie jest zarejestrowana nazwa tylko dla Pokemonów, ale samo to zrobienie wszystkiego jak Pokemony, to jest już trochę tak naprawdę przesada. Bo zobaczcie, tak samo jak tutaj są na przykład itemy. Tutaj wszystko robią na trochę inaczej.
Nie widziałem tego wcześniej. Dobra, i tak w tę grę to generalnie gram tylko po to, żeby wam pokazać. Zobaczcie. Kula ucznia, czyli Pokeball. Lure module. Tutaj jakieś zioła lecznicze, czyli te potionki. I tak, ten karmel to jest no ten banan w Pokemonach, nie pamiętam, jak oni się nazywali. Pączek magiczny to jest pin-up. Zefir jednorożca to jest ta malinka. I lody czterech żywiołów to jest, no nie wiem, taki pin-up, tylko że inny. Generalnie zobaczcie, jakbym teraz grał w Pokemony, to by się już tutaj 50 Pokemonów zrespiło w czasie, a tutaj się, o, dziki potwór mnie atakuje. No właśnie tutaj, i to jest lepsze w Pokemonach, bo w Pokemonach mogłoby być coś takiego, że właśnie na przykład jakiś dziki Pokemon cię atakuje. Tylko tutaj nie można wybierać Pokemonów, tylko jest jakiś problem z tym. O, to weźmiemy sobie naszego Śniegura. I właśnie mogłoby być coś takiego, że na przykład dziki Pokemon cię atakuje i ty na przykład możesz z nim walczyć, a jak go pokonasz, tam możesz na przykład go złapać wtedy. To by było moim zdaniem całkiem dobre i tutaj jest to nawet lepsze od Pokemonów, no ale jest to bardzo, bardzo żałosna podróbka, bo zrobione identycznie dosłownie. Znaczy, powiem wam tak, takich Pokemonowych podróbek jest pewnie jeszcze więcej. Są takie na przykład jakieś też właśnie taka podobne ze smokami albo coś takiego, jakieś dziwne potwory. Jest takie ostatnio, reklamy się często wyświetlają takiego czegoś, że tam właśnie takie koślawe stworki na taką animację się, znaczy takie koślawe jakieś dziwne coś się łapie, tak samo jak w Pokebolach, i można później ewoluować, więc tak naprawdę to jest wszystko zerżnięte z jednej gry, z Pokemonów. No i teraz tak, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, a się wam gra nie podoba, nie będziecie nabijać tym szajsem kasy na przykład innym, tym, co stworzyli tą podróbę. I się z wami żegnam. Więc tak naprawdę przypominam jeszcze raz, gra się nazywa Draconius Go. Po prostu wpiszcie na przykład w Google podróby Pokémon Go, już się wam to wyświetli. Także to jest naprawdę żałosne. Mogłoby być lepiej zrobione, przynajmniej powinny się częściej te potwory pojawiać, bo tak naprawdę nie pojawiają się prawie w ogóle. A się z wami żegnam i cześć!